Cześć, witam bardzo serdecznie, jestem Walus, a dzisiaj jesteśmy, słuchajcie, w Fifie i opowiem sobie o icon swapach, które wyszły dzisiaj, gdy to nagrywam dosłownie 10 minut temu, także nagrywam dla was jak najszybciej, mam nadzieję, że ten odcinek jeszcze koło godziny 21 się pojawi. Tak czy siak, słuchajcie, idziemy sobie od razu SBC. Ogólnie jeżeli chodzi o to, jeżeli chodzi o ten rzut icon swapów, to chyba z tego, co widziałem, mamy do zgarnięcia 9 żetonów, co nie jest jakąś super dużą ilością. Szczególnie, że tutaj na 20, szczególnie, że mamy tutaj naprawdę wiele, wiele tych wszystkich rzeczy, które naprawdę są dosyć spoko i tak dalej, to już nie, które są naprawdę dosyć spoko, wszystkie prawdopodobnie omówię, no ale maksymalnie Overmarsa możemy sobie zgarnąć, nawet nie możemy paczki nawet nie możemy wziąć pośredniej wersji ikony, także to jest dosyć słabe, ale tak czy siak, słuchajcie. Lecimy sobie od razu od tej pierwszej strony, oczywiście tutaj wszystko opowiem do Marka Overmarsa i powiem, na co ja się zdecyduję, bo nie będę czekać nie wiadomo ile, wiadomo tam do samego końca. A w sumie weźmy od razu, a może od razu od końca zacznijmy, nie ma co się tutaj męczyć. Jeżeli chodzi o koniec, złota paczka premium to już jest tutaj, dobra. Mamy Wayne'a Rooneya, 17 pików, trzeba tutaj 18 tych takich piłkarzy z tych swapów wziąć i wydać na niego. Czy jest tego wart? Wydaje mi się, że jeżeli jest się kibicem United i tak dalej, jak najbardziej. Tak samo jeżeli chodzi o statystyki Rooneya, naprawdę wyglądają one naprawdę... Jeżeli chodzi o statystyki Rooneya, wyglądają one naprawdę fajnie. I tak dalej, i tak dalej. Gwiazdki sztuczek 3, także jeżeli ktoś lubi wykonywać sztuczki, no to chyba raczej nie będzie na niego jakoś super zbierać. Słabsza noga 4 gwiazdki, także już tutaj spoko. Też niski, także jeżeli ktoś lubi grać tutaj piłkarzem, który ma powiedzmy fajny wzrost, no to niestety też nie pogra. Tak czy siak lecimy dalej, 17 tutaj mamy. Jeżeli chodzi dalej, mamy tutaj player picka z ikoną, podstawową, pośrednią lub prime. Oczywiście do wyboru też 17 pików. Ja muszę sobie tak skakać, przepraszam, ale tutaj jest właśnie tutaj to wszystko pokazane, bo tak jak widzicie tutaj na chwilę, nie wiem, czy wam przybliżę wam, pojawia się pod nazwą jakby ile tych pików trzeba na to wszystko wydać. No jest to niefajne, że tak to pokazuje, nie ma tak ładnie tych wszystkich grafik, no ale to tam mniejsza z tym. Myślę, że jeżeli miałbym się decydować, to już bym wolał tą ikonę właśnie podstawową, pośrednią lub prime, niż Wayne'a Rooneya, no bo jednak jest tutaj wybór, może ci dropnąć Pele, Ronaldinho, wiadomo, tutaj może być fajny, fajny drop. Tak czy siak mamy tutaj także paczkę z ikoną pośrednią lub prime. Chyba wolałbym wziąć i uzbierać tego jednego pika więcej i po prostu sobie wziąć tego player pika.
Jak coś to piki, będę mówić o tych swapach i tak dalej, i tak dalej. Wolałbym sobie uzbierać jeszcze jednego, żeby tutaj wziąć tą ikonę podstawową, pośrednią i tak dalej, i tak dalej w piku. Niezwykłą paczkę, bo po prostu no tutaj ewentualnie możemy sobie wybrać po prostu jedną z dwóch, także według mnie to jest lepsza opcja. Tutaj mamy Zambrottę, jeżeli ktoś chce mieć prawego obrońcę, myślę do końca gry, albo przynajmniej tak, nie wiem, marzec, coś takiego, no to myślę, że mógłby się na niego zdecydować. Spoko jest, ale myślę, że jest też wielu innych prawych obrońców, którzy mogą tutaj rywalizować z Zambrottą. Także no tutaj, jeżeli ktoś po prostu chce tego prawego obrońcę mieć, no to Zambrotta czeka. Ikona podstawowa lub pośrednia, tutaj też pik. Dla mnie to jest dosyć spoko, że jest coś takiego. Myślę, że zdecydowałbym się też na to, jeżeli to nie kosztowałoby 14 aż tych pików. Jeżeli by to nie kosztowało 14 tych pików, no spoko to jest i tak dalej, i tak dalej, także git. Pośrednia ikona 89+. Spoczko, ale mamy naprawdę duże, duże prawdopodobieństwo, że jednak będzie to ta ikona z jakimś overallem 89, ewentualnie 90. Też tych ikon nie ma jakoś super dużo, w sensie tych ikon nie ma super mało oczywiście, jeżeli chodzi o tych 89+. Jest ich sporo takich powiedzmy słabszych, których by chyba nikt nie chciał trafić. Także no tutaj trzeba uważać. Ja ogólnie jeżeli chodzi o paczki z ikoną takie 89, tam powiedzmy z gwarantowanym overallem, jestem bardzo, bardzo niedobrze do tego wszystkiego nastawiony, ale okej. Mamy Alessandro Del Piero, czyli osobę, na którego bardzo dużo osób z tego co widziałem będzie stawiać i ogólnie będzie na niego czekać i będzie chciało go wziąć sobie po prostu. 174 cm, sztuczki 4, słabsza 5, fajny, fajny piłkarz, fajne staty, fajne wszystko. Więc jak najbardziej można na niego zbierać. No co tu dużo mówić, no Del Piero jest naprawdę bardzo spoko kartą, więc jeżeli komuś się chce 12 pików na niego wydawać, no to droga wolna. Jeszcze mam tutaj Marcela Desailly. No dużo osób może go też spróbować wziąć, chociaż z tego co widziałem, bardziej ludzie powiedzmy nawet wolą Kantę od Desailly'ego. Jeżeli chodzi o tą kartę, no kurczę, nie wiem. Nie wiem, co mam o niej sądzić. Jeżeli chodzi o piłkarza, no nie wiem, no nie wiem. No SPDO, no fajne ma statystyki, fajnie też się nim gra, bo grałem nim w drafcie. Nie jest tragiczny i tak dalej, jest w miarę dobry. Wiadomo, że tutaj też to był początek FIFA, także <laughs> tam każda karta w drafcie była dobra. No ale kurczę, czy nie wyjdzie jakiś SPD lepszy, albo czy nie ma aktualnie lepszego SPD, nawet zwykłą kartę. Myślę, że mógłby się jakiś znaleźć, także tutaj Marcel jednak myślę, że na minus.
Idąc dalej, mamy pośrednią wersję ikony. Tutaj jest pików 10, także według mnie już lepiej jest wziąć sobie tą pośrednią ikonę 89+, dwa piki więcej, a za to może być ten overall jednak 89. No i wzwyż, nie? <laughs> No i wzwyż, także jak dla mnie pośrednia wersja ikony niestety no nie będzie najlepszą. Nie będzie najlepszą tutaj, nie będzie najlepszym wyjściem oczywiście. Mamy Overmarsa. No też nie jest najlepszy, no sztuczki czy gwiazdki, no kurczę, tempo, no to tempo to nie wiem. O, właśnie dostałem suba, się wystraszyłem. No tempo ma, fizyczność brak, no, strzały coś tam ma i tak dalej. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj statystyki, rzuty wolne, rzuty karne tutaj niżej, główki, no nic dziwnego przy tym wzroście, wytrzymałość duża, w miarę siła, tak widzicie 58, no każdy go przepcha, po prostu każdy go przepcha, co mu z tego tempa, jak po prostu, nie wiem, stanie sobie, nie wiem, Kyle Walker i po prostu, no Overmars niestety będzie, no, zniszczony. No ale dobra. W ogóle chciałbym zobaczyć pojedynek Overmarsa z Kimpembe, nie? Takim rozpędzonym, Jezus Maria. Ale <laughs> biedak, biedak. Ikona podstawowa pośrednia, tutaj też mamy 8 tych kart. Myślę, że się zdecyduję na tą paczkę, tak dla kontentu po prostu. Jest to spoko, 8 tych za ikonę. Ikona za friko na dobrą sprawę. Nie zrobiłem prawdopodobnie to w tym rzucie, ponieważ w sumie zaraz się dowiecie czemu. Także ewentualnie sobie to zbieramy na nią w kolejnym, ale to zaraz, ponieważ mamy tutaj Rio Ferdinanda i to jest bardzo ciekawy zawodnik. Dać mu cień, wygląda naprawdę mocarnie. Jeżeli chodzi o środkowych obrońców, no Ferdinand jest klasą, więc jeżeli ktoś chce bardzo dobrego SO, no nie wiem, tam mu coś kuleje na przykład w tej środkowej obronie, no to Ferdinand stoi piękny, no po prostu no bardzo, bardzo tania opcja. W ogóle tutaj zaraz przejdziemy na stronę też fajną. 7 kart za Ferdinanda, klasa. Psiu. Więc jeżeli ktoś miał Ferdinanda kupionego, a właśnie wyszedł tutaj w Icon Swapach, no to powiedzmy, że jego cena bardzo, bardzo mocno spadnie. Tak czy siak dalej idąc mamy Ikera Casillasa i to jest ostatnia taka karta, którą mamy tutaj w zestawieniu, bo reszta to paczki. Casillas, jeżeli ktoś chce bramkarza tutaj do końca gry, może nawet, no to ma za w sumie tych player picków, nie wiem, czy to było 5, 6. Za 6 tutaj mamy player picków, wytyfy. Za 6 swapów ma tutaj Casillasa. No, fajny bramkarz, grałem przeciwko niemu dużo razy, tak wiecie, ja mam Petra Czecha, także na Casillasa się nie zdecyduję, ale jakbym nie miał Czecha, to wtedy Casillas, no, chyba byłby grany. No i co, mamy paczuszki. No i tak szczerze, zależy kto co lubi. Jako że lubi mieć content, to zrobię sobie te dwie paczki. Ale jeżeli ktoś chce mieć, nie wiem, 25 ekranów i tak dalej, no to może sobie wziąć tą paczkę. Ja jednak chyba zdecyduję się faktycznie na te dwie mniejsze, albo ewentualnie na te dwie.
Ponieważ można mieć 9, ja dostanę 8, więc tutaj sobie te dwie weźmiemy. No i później ewentualnie sobie dorobimy tutaj do tej ikony resztę w kolejnym jakby rzucie swapów. Więc prawdopodobnie zrobimy sobie tak, że będą tutaj te dwie paczuszki. Także tutaj 85, 82, no i 81. Szkoda, że ta 85, boże 85, przepraszam, 83 plus. Szkoda, że tak jest, ponieważ no 5 kart aż trzeba na nią wydać, tutaj trzeba 3 i tutaj 2. Także można sobie wziąć dwie takie paczki i wtedy zrezygnować z tej, albo wziąć jedną tą i wtedy zrezygnować z tych dwóch. Także zależy, jak kto chce. Jeżeli ktoś chce mieć dużo piłkarzy wysoko overallowych, bo jednak 81 plus to powiedzmy wysoki overall, no to jak najbardziej się może zdecydować. No i okej, co polecam? Paczki, jak najbardziej polecam, Casillas bardzo polecam, Ferdinand również polecam, Ikona też polecam, Marco Overmars nie. Pośrednia wersja ikony nie. Mark Desailly, <laughs> Marcel Desailly, zależy po prostu, jak ktoś będzie, w sensie, jak ktoś będzie sobie chciał. Jeżeli ktoś nim grał na przykład w drafcie, albo nie wiem, w poprzedniej FIFA i grał u nich się dobrze, no to jak najbardziej może sobie go po prostu wziąć. Del Piero, bardzo fajna karta, bardzo polecam. Średnia ikona 89, polecam. Ikona podstawowa lub pośrednia. Chyba jednak wolałbym tą ikonę 89, tak szczerze nie wiem, jak to powiedziałem, czy po prostu tą obraziłem, a tą chwaliłem, czy to na odwrót było, nie wiem. Tak czy siak chyba jednak wolałbym pośrednią 89 niż podstawową lub pośrednią do wyboru. Tak po prostu, no <laughs> kurczę, nie wiem, jak mam to inaczej powiedzieć. Zambrotta polecam, aczkolwiek 14 kart to jest dosyć sporo, w sensie wolałbym chyba tych zawodników, co tam są, także trochę za drogi imo, ale ogólnie jeżeli chodzi o zawodnika, to polecam. Ikona pośrednia lub Prime nie polecam, ikona podstawowa, pośrednia lub Prime do wyboru polecam, chociaż no jednak jak tutaj się dostanie dwie podstawowe, no to boli, no ale jednak jak się dostanie Prime jakiegoś zajebistego zawodnika, no to wtedy coś pięknego. No i Wayne Rooney nie polecam, ponieważ jest to po prostu za droga karta. Wiadomo, że jest fajnym piłkarzem, ma naprawdę fajne statystyki, fajnie to wszystko wygląda, ale jak dla mnie po prostu możliwość zdobycia sobie ikony i powiedzmy 50 piłkarzy 82+ zamiast Wayne'a Rooneya, no jednak <laughs> chyba większość wybrałaby tą opcję pierwszą. Wiadomo, fani Manchesteru United. <laughs> Dobra, słuchajcie, więc to by było na tyle. Takie podsumowanko tutaj tych player picków, icon swapów. I słuchajcie, jutro wlatuje odcinek z nagród za Division Rivals, z paczką z zawodnikiem nowej generacji i z SBC, w którym naprawdę fajna karta dropła, także bądźcie na bieżąco, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, elo!